Hej! Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Mam na imię Kasia. No i ostatnio sobie tak właśnie myślałam, bo mam dużo wilgoci w domu. Wiem, mam filodendrony i te sprawy i musi być wilgoć, ale wydaje mi się, że jest jej za dużo, bo powyżej sześćdziesięciu procent to już nie jest tak super. Poza tym pojawiło mi się coś na oknach. A że mieszkam w Hamburgu, jest tutaj ogromna rzeka Elba, no i ciągle jest tutaj wilgotno, więc musiałam znaleźć jakiś sposób, żeby się tej wilgoci pozbyć. No i znalazłam. Chcecie posłuchać jaki? Mam nadzieję, że tak, bo znalazłam dwa. I powiem Wam tylko tyle, że naprawdę działają. Wilgoć w domu występuje najczęściej w postaci właśnie skroplonej wody na oknach albo na lustrze w łazience, najczęściej po kąpieli. Nie wygląda to najlepiej, no i potem okna zostają pomazane i brudne. Pojawiła się również w kuchni, no i skrapla mi się na parapet, co powoduje pleśń. Można to jednak szybko wyeliminować, robiąc domowy pochłaniacz powietrza. Kupiłeś ostatnio buty w sklepie? To na pewno w środku w kartonie znalazłeś woreczek wypełniony żelem krzemionkowym, który świetnie pochłania wilgoć. Połóż tam, gdzie uważasz, że jest najwilgotniej. Hmm, czyli na parapecie. Drugim tanim pomysłem jest rzecz, którą używasz w kuchni, czyli soda oczyszczona. Przesyp z opakowania sodę oczyszczoną do miseczki. Następnie weź kawałek gazety, owiń dokładnie miseczkę, najlepiej zaklej i zrób to samo dokładnie, co z woreczkiem wypełnionym żelem krzemionkowym. Jak już to zrobiliście, po prostu idźcie do pokoju, do kuchni i postawcie miseczkę na parapecie. A ty po prostu usiądź wygodnie w fotelu i poczekaj, aż wilgoć się wchłonie.
Albo już ci zajął ktoś miejsce. No nie, Leon? Ale z niego śpioch. Dnia następnego wracam z pracy. No i chyba czeka mnie tutaj mała niespodzianka, bo na oknach nie ma żadnej pary, nie ma wilgoci. Ale jestem przeszczęśliwa. Oczywiście saszetki z żelem krzemionkowym wszędzie leżą. No i moja miseczka z sodą oczyszczoną oczywiście też stoi na parapecie. Zobaczcie, jakie efekty. Czyste szyby w końcu. Moi kochani, no to już macie świadomość. Wilgoć zniknęła, nie będzie żadnych grzybów, nie będzie żadnej pleśni na oknie. Top! Leon potwierdza, ja wiem, on się teraz myje, ale on zawsze się myje i zawsze śpi na tym fotelu. Więc tak, użyjcie żelu krzemionkowego, użyjcie sody oczyszczonej i będzie mega efekt. To do następnego odcinka. Życzę Wam miłego dnia jeszcze. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić łapkę w górę. Cześć!